W niedzielę rano wyruszyła z Gniezna rowerowa pielgrzymka do Częstochowy, którą organizuje od lat Kościół Świętego Michała Archanioła. Droga ma dwieście siedemdziesiąt kilometrów. Jest pokonywana w trzy dni. Do tego potrzeba dobrej kondycji fizycznej, a okazja do poprawy tej duchowej jest możliwa w każdej przerwie od pokonywania tej drogi.
Oczywiście, że jest wyzwanie, dlatego że łatwiej jest iść i słuchać i ktoś mówi, a trudniej jest jechać i nie słuchać, bo trzeba słuchać wtedy swojego serca, tego, co, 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 co Pan Bóg mówi do nas w ciszy w pewnym sensie, no bo, bo będąc jadąc rowerem trzeba, trzeba uważać na to, co się robi w czasie, w czasie jazdy. Ale to nie znaczy, że nie ma wewnętrznego tutaj odniesienia do modlitwy, bo jest i różaniec, jest msza święta i jest wieczorne czuwanie przy adoracji, adoracja Najświętszego Sakramentu, więc apel jasnogórski, więc to wszystkie te elementy religijne są, ale bym powiedział, że nawet każdy, czy pielgrzymuje pieszo, czy pielgrzymuje na rowerze, ma po prostu swoje wyzwania, które dają człowiekowi odkrycie Pana Boga. Pierwszy etap jest do Kalisza, no to mamy ponad sto kilometrów, potem mamy do Kraszkowic, to jest za Wieluniem i na Jasną Górę ostatni etap, kiedy jedziemy naj, najmniej, ale no można powiedzieć najszybciej, no bo też koło południa musimy być na Jasnej Górze. Nocujemy w Kaliszu w internacie świętego, Technikum Świętego Józefa, a w Kraszkowicach taki mamy duży, duży, duży zajazd, w którym po prostu się wszyscy mieścimy i na Jasnej Górze to na halach tradycyjnie już ci, którzy zostają, to tam nocują.
Jedni jechali po raz pierwszy, a tylko nieliczni po raz czternasty, bo tyle rowerowych pielgrzymek z Gniezna pojechało w stronę Jasnej Góry.
Chcemy być bliżej Boga. Trzy dni e, możemy się wyłączyć z codziennej pracy. E, jedziemy do Częstochowy. Zaplanowane, zaplanowana cała jest droga i, i dlatego wybraliśmy tą pielgrzymkę, żeby troszeczkę od tej codzienności się oderwać. Jeśli chodzi o przygotowanie, to myślę, że yy, myślę, że jestem przygotowany. Widzę tutaj starsze osoby, które też od kilku lat jeżdżą, więc myślę, że poradzimy sobie.
Po raz pierwszy?
Po raz pierwszy, tak. Po raz pierwszy, ale mam nadzieję, że nie ostatni.
Pierwszy raz jechałam w tamtym roku i było to wtedy wyzwanie fizyczne. Z pomocą dobrych dusz dojechałam, e, ale zmieniło się też duchowo wtedy. I teraz już to jest jedno i drugie. Pod względem duchowym, no przeżycie przede wszystkim odpoczynek od takich trosk codziennych i skupienie się tylko na tej duchowości swojej. Tak, e, no nie wiem, co jeszcze mogłabym powiedzieć.
O czym się myśli, jak się jedzie w pielgrzymce rowerowej?
O tym, żeby dojechać. E, Dużo się modli człowiek wtedy. Nie? Poznaje swoje słabości, poznaje to, co jest ważne.
To tak jak w górach trochę, nie? Idziemy i nie zależymy tylko od siebie.
Rowerem do Częstochowy pojechali między innymi starosta Tomasz Budasz i prezydent Michał Powałowski z dobrym nastawieniem mimo niepogody.
Pogoda to jest tylko taki stan, który należy pokonać i myślę, że więcej jest w głowie, a niż atmosferyczne pogody. Myślę, że tylu znajomych, przyjaciół, jedziemy z no, naprawdę dużą grupą i, i większość z nas się zna, bo jeździmy wspólnie od lat, w związku z powyższym e, myślę, że ta pogoda będzie to po pierwsze, po drugie e, nie w takich pogodach się już jeździło czy chodziło wcześniej. A i faktycznie jest taki czas e, naładowania akumulatorów, odpoczynku, e, wspólnego pobytu, celu dojazdu na Jasną Górę, więc mam nadzieję i, i chciałbym, żebyśmy szczęśliwie i bezpiecznie dojechali wszyscy. E, I we wtorek myślę, że tam u Jasnej Góry będziemy mogli się wszyscy spotkać.
Jedziemy, to jest też pielgrzymka, więc no, poświęcić to, co przed nami, to, co za nami, podziękować za to wsparcie, które do tej pory też mamy i myślę, że no, każdy ze swoją jakąś tą, tą intencją, a też mam te swoje intencje, oczywiście i, i prywatne, i te służbowe, a myślę, że to zawierzenie to też jest to, że ten trud pielgrzymi gdzieś tam też mam nadzieję, że te wszystkie moje prośby będą wysłuchane i tym takim wspaniałym duchowym towarzystwie, bo to naprawdę wspaniała grupa, z którą się zawsze tutaj po drodze też wspieramy, no, będzie też takim wsparciem podczas no, tych trudnych dni, bo jak nie będzie pogody, to też na pewno nie będzie to komfortowo, ale no, mam nadzieję, że się wypadało i szczęśliwie zajedziemy. To drugi raz jadę, więc myślę, że to, co poprzedni, w poprzednim roku, to doświadczenie będzie też procentowało w tym roku, więc, więc jedziemy razem. Mam nadzieję, że wszystko szczęśliwie dojedziemy i wrócimy.
Rowerem pod Jasną Górę z archidiecezji gnieźnieńskiej wyruszyło sześć pielgrzymek. Najliczniejszą jest ta z Gniezna. Pojechało w niej pięćdziesiąt sześć osób.